Warszawa budziła się powoli w chłodny październikowy poranek. Pierwsze promienie słońca przebijały się przez gęstą mgłę, która otulała wieżowce w biznesowej dzielnicy stolicy. 26-letnia Agnieszka Kowalska, jak co dzień, przekroczyła próg lśniącego biurowca Aurora Plaza, punktualnie o 5:30. Jej drobna sylwetka, ubrana w szary uniform firmy sprzątającej Czysta Przyszłość, niemal zlewała się z szarością poranka. Dla Agnieszki każdy dzień wyglądał podobnie. Sprzątanie luksusowych biur, gdy ich właściciele jeszcze spali w swoich eleganckich apartamentach, była niewidzialną częścią ich świata, tą, której pracy nikt nie zauważał, dopóki nie została wykonana źle. Mimo to Agnieszka wkładała w swoją pracę całe serce. Jej matka, przykuta do łóżka po wypadku, potrzebowała kosztownych leków, a młodsza siostra pieniędzy na studia medyczne. Agnieszka odkładała marzenia o własnej przyszłości na później. Jeśli ta historia już zrobiła na tobie jakieś wrażenie, choćby najmniejsze, nie wychodź bez zostawienia czegoś od siebie. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film. I zasubskrybuj kanał. Tego dnia coś było inaczej. Na 20. piętrze, w biurze prezesa firmy inwestycyjnej Złoty Kapitał, zauważyła mały ruch. W kącie eleganckiego gabinetu, wśród skórzanych foteli i drogich obrazów, siedział chłopiec. Może dziesięcioletni, w idealnie wyprasowanym mundurku jednej z najdroższych warszawskich szkół prywatnych. Patrzył przez okno na panoramę miasta z wyrazem głębokiego smutku. „Dzień dobry”, powiedziała Agnieszka, zaskoczona obecnością dziecka o tak wczesnej porze. „Co robisz tutaj sam?” Chłopiec odwrócił się. Miał ciemne, inteligentne oczy i poważną twarz, która wydawała się zbyt dojrzała jak na jego wiek. Tata musiał wcześnie przyjść do pracy. Ma ważne spotkanie. Powiedział, że mam tu poczekać, aż przyjdzie moja nowa opiekunka. Odpowiedział, a jego głos brzmiał na dziwnie opanowany. Jestem Agnieszka, przedstawiła się, odkładając mop. A ty, Mikołaj Wolski, odpowiedział chłopiec. Mój tata jest właścicielem tego budynku. Agnieszka wiedziała, kim jest Tomasz Wolski, jeden z najbogatszych ludzi w Polsce, samotny ojciec po tragicznej śmierci żony w wypadku lotniczym 2 lata temu. Media rozpisywały się o tym przez miesiące, spekulując, jak miliarder poradzi sobie z wychowaniem syna. Jesteś głodny, Mikołaju? Mam kanapkę z serem, zaproponowała, sięgając do swojej skromnej torby śniadaniowej. Chłopiec zawahał się, a potem skinął głową. Dziękuję, Tata zapomniał zorganizować dla mnie śniadanie. Gdy jedli razem, siedząc na podłodze gabinetu wartego miliony złotych, Agnieszka zauważyła, jak samotność wyziera z każdego gestu chłopca. Był jak mały dorosły, uwięziony w świecie, który nie miał dla niego czasu. Nikt nigdy nie zjadł ze mną śniadania na podłodze, powiedział Mikołaj z pierwszym uśmiechem. To miłe. Agnieszka nie wiedziała jeszcze, że to spotkanie odmieni jej życie. Nie wiedziała, że ogień, który wkrótce wybuchnie, spali mosty między jej światem a światem bogactwa, które reprezentował mały Mikołaj i jego potężny ojciec. 3 tygodnie później Agnieszka przyzwyczaiła się do porannych spotkań z Mikołajem. Przychodziła wcześniej, przynosząc domowe kanapki i opowiadając chłopcu historię o zwyczajnym życiu, którego nigdy nie zaznał. On w zamian pokazywał jej swoje rysunki i opowiadał o szkole, gdzie mimo najlepszych ocen czuł się niewidzialny. Ich przyjaźń była sekretem, gdy pojawiał się Tomasz Wolski lub kolejna tymczasowa opiekunka, Agnieszka dyskretnie wracała do swoich obowiązków. Pewnego wtorku, gdy za oknami szalała jesienna burza, a niebo nad Warszawą było ciężkie od ciemnych chmur, w biurowcu Aurora Plaza pracowało tylko kilka osób. Większość firm odwołała spotkania z powodu ostrzeżeń meteorologicznych. Agnieszka jednak przyszła jak zwykle, wiedząc, że Mikołaj będzie czekał. Tego dnia chłopiec był podekscytowany. Agnieszko, narysowałem coś dla ciebie, powiedział, wyciągając kartkę. To był portret ich dwojga, jedzących śniadanie na podłodze biura. Mimo dziecięcej kreski, rysunek miał w sobie coś ujmująco prawdziwego. Radość dwojga przyjaciół z różnych światów. Jest piękny, szepnęła Agnieszka wzruszona. Nikt nigdy nie narysował dla mnie portretu. To żebyś nie zapomniała o mnie, gdy zostanę wysłany do szkoły z internatem, powiedział Mikołaj, a jego głos załamał się lekko. Słyszałem, jak tata rozmawiał przez telefon. Mówił, że nie ma dla mnie czasu i że powinienem być w miejscu, gdzie zajmą się mną profesjonaliści. Agnieszka poczuła, jak jej serce ściska się z bólu. Chciała coś powiedzieć, gdy nagle zgasło światło. Przez moment siedzieli w ciemności, oświetleni jedynie błyskawicami za oknem. Chyba burza uszkodziła instalację elektryczną, powiedziała Agnieszka, wstając. Poczekaj tutaj, zobaczę, co się dzieje. Gdy otworzyła drzwi gabinetu, uderzył ją zapach dymu. Z korytarza na piętrze poniżej wydobywały się kłęby czarnego dymu. Pożar! Krzyknęła, zamykając szybko drzwi. Mikołaj, musimy się stąd wydostać. Sięgnęła po telefon, by zadzwonić po straż pożarną, ale nie było zasięgu. Burza musiała uszkodzić również przekaźniki. Strach ścisnął jej gardło, gdy uświadomiła sobie, że są uwięzieni na 20. piętrze płonącego budynku. Agnieszko, boję się, szepnął Mikołaj, chwytając ją za rękę. Jego oczy były szeroko otwarte z przerażenia. No wszystko będzie dobrze, powiedziała stanowczo, choć sama nie była tego pewna. Musimy znaleźć drogę na dach. Stamtąd mogą nas uratować helikopterem, gdy pogoda się poprawi. Wzięła Mikołaja za rękę i okryła go swoją kurtką, by chronić przed dymem. Korytarz był już pełen gęstego, czarnego dymu, który gryzł w oczy i utrudniał oddychanie. Wiedziała, że schody ewakuacyjne mogły być już objęte pożarem. Ich jedyną nadzieją była winda przeciwpożarowa na końcu korytarza, zaprojektowana, by działać nawet podczas awarii prądu. Trzymaj się blisko mnie i oddychaj przez kurtkę, instruowała chłopca, gdy zaczęli przedzierać się przez zadymiony korytarz. Nagle usłyszeli trzask. Część sufitu zawaliła się kilka metrów przed nimi, blokując drogę do windy. Płomienie zaczęły pożerać eleganckie wykładziny i drewniane elementy wystroju. Musimy wrócić i znaleźć inną drogę, powiedziała Agnieszka, starając się zachować spokój dla dobra przerażonego chłopca. Wrócili do gabinetu Tomasza Wolskiego i zamknęli drzwi, by odciąć się od dymu. Agnieszka wiedziała, że mają mało czasu. Podeszła do okna i spojrzała w dół, 20 pięter nad ziemią, w samym środku burzy. Ratunek z zewnątrz mógł nie nadejść na czas. Wtedy zauważyła rusztowanie czyszczące na zewnątrz budynku, konstrukcję używaną przez ekipę myjącą okna. Było oddalone o kilka metrów od okna, ale mogło być ich jedyną szansą. Mikołaj, posłuchaj mnie uważnie, powiedziała, kucając przed chłopcem. Będziemy musieli wyjść na zewnątrz i dostać się na to rusztowanie. To niebezpieczne, ale jeśli zostaniemy tutaj, nie musiała kończyć. Mikołaj spojrzał jej prosto w oczy i skinął głową z determinacją, która zaskoczyła ją u dziesięciolatka. Ufam ci, Agnieszko, powiedział po prostu. Te słowa dały jej siłę, której potrzebowała. Rozbiła okno gaśnicą, którą znalazła w gabinecie. Wiatr i deszcz natychmiast wtargnęły do pomieszczenia. Sprawdziła mocowanie rusztowania. Wydawało się stabilne. Najpierw ja przejdę, a potem pomogę tobie, powiedziała do Mikołaja. Będę cię trzymać cały czas. Obiecuję. Wyszła na wąski parapet, ignorując zawroty głowy i strach, który ściskał jej żołądek. Wiatr szarpał jej ubraniem, a deszcz zamazywał widoczność. Zrobiła pierwszy krok w kierunku rusztowania, potem drugi. Gdy dotarła, obróciła się i wyciągnęła ręce do Mikołaja.
Teraz ty możesz to zrobić, krzyknęła, przekrzykując wiatr. Mikołaj, blady jak ściana, wyszedł na parapet. W jego oczach Agnieszka widziała czysty terror, ale również absolutne zaufanie do niej. Krok po kroku, instruując go cicho i stanowczo, przeprowadziła chłopca przez niebezpieczną przepaść. Gdy jego drobne ciało wpadło w jej ramiona na rusztowaniu, poczuła falę ulgi tak silną, że niemal upadła. Przytulili się do siebie, drżąc z zimna, strachu i adrenaliny. Udało się nam, powiedział Mikołaj, a jego głos brzmiał na zdumiony własną odwagą. A teraz musimy zejść, odpowiedziała Agnieszka, wskazując na mechanizm opuszczający rusztowanie. Razem, powoli, walcząc z wiatrem i deszczem, zaczęli opuszczać platformę w stronę ziemi, podczas gdy za nimi budynek stawał w płomieniach. Gdy dotarli na ziemię, czekały już wozy strażackie, karetki i policja. Burza ustępowała, a nad Warszawą pojawiło się blade, jesienne słońce. Agnieszka i Mikołaj, okryci kocami termicznymi, siedzieli z tyłu karetki, gdy nagle przez tłum przedarł się wysoki, elegancki mężczyzna. Tomasz Wolski wyglądał jak człowiek, który w jednej chwili przeżył całe piekło. Jego zazwyczaj perfekcyjnie ułożone włosy były w nieładzie, a drogi garnitur pomięty. Gdy zobaczył syna, jego twarz wykrzywiła się w grymasie, który łączył ulgę, strach i miłość. Mikołaj! Krzyknął, podbiegając i porywając chłopca w ramiona. Mój Boże, myślałem, że cię straciłem. Mikołaj wtulił się w ojca, a łzy spływały po jego zakopconej twarzy. Tato, to Agnieszka mnie uratowała. Jest bohaterką. Tomasz Wolski spojrzał na młodą kobietę w zniszczonym uniformie firmy sprzątającej. W jego oczach błyszczało coś, czego Agnieszka nie potrafiła zinterpretować. Wdzięczność, zdumienie, a może coś więcej. Pani uratowała mojego syna, zapytał, a jego głos brzmiał nienaturalnie miękko, jak na człowieka, którego media opisywały jako lodowego króla polskiego biznesu. Zrobiłam to, co każdy by zrobił, odpowiedziała Agnieszka, spuszczając wzrok. Nagle stała się boleśnie świadoma różnicy między nimi. On w garniturze, który kosztował więcej niż ona zarabiała przez rok. Ona w zniszczonym uniformie z twarzą umazaną sadzą. Nie, nie każdy zaryzykowałby życie dla cudzego dziecka, co to powiedział Tomasz, kładąc dłoń na jej ramieniu.
Jestem pani dłużnikiem. Wszystko, co mam, wszystko, czym jestem, nie znaczyłoby nic bez Mikołaja. Agnieszka jest moją przyjaciółką, tato, wtrącił Mikołaj. Ona zawsze zjada ze mną śniadanie, gdy ty jesteś na spotkaniach. Tomasz Wolski uniósł brwi, wyraźnie zaskoczony. Przyjaciółką? Myślę, że powinnam już iść, powiedziała szybko Agnieszka, wstając. Czuła się niezręcznie pod badawczym spojrzeniem miliardera. Cieszę się, że z Mikołajem wszystko w porządku. Proszę zaczekać, powiedział Tomasz, zatrzymując ją gestem. Chciałbym panią odpowiednio wynagrodzić. To, co pani zrobiła. Nie chcę nagrody, przerwała mu Agnieszka z nagłą stanowczością. Naprawdę? Odwróciła się i odeszła, zostawiając zdumionego Tomasza Wolskiego i machającego jej na pożegnanie Mikołaja. Czuła dziwny ból w sercu. Przez te kilka tygodni przywiązała się do chłopca bardziej, niż chciała przyznać, ale ich światy były zbyt różne. Pożar się skończył, a wraz z nim ich krótka, niezwykła przyjaźń. Tydzień później Agnieszka wróciła do pracy w innym biurowcu. Aurora Plaza była zamknięta do odwołania z powodu zniszczeń po pożarze. Jej życie wróciło do dawnej rutyny. Wczesne poranki, ciężka praca, wieczorne odwiedziny u chorej matki, pomoc siostrze w nauce. Tylko czasem, gdy patrzyła na rysunek Mikołaja, który cudem przetrwał pożar w kieszeni jej uniformu, pozwalała sobie na chwilę wspomnień. Pewnego wieczoru, gdy wracała zmęczona do swojego skromnego mieszkania na Pradze, zauważyła lśniący, czarny samochód zaparkowany przed jej kamienicą. Gdy podeszła bliżej, drzwi auta otworzyły się i wysiadł z niego Tomasz Wolski. Pani Agnieszko, też powiedział, podchodząc do niej, przepraszam za najście, ale musiałem panią znaleźć. Jak pan? Zaczęła czy zaskoczona. Jestem biznesmenem. Znajdowanie informacji to część mojej pracy, odpowiedział z lekkim uśmiechem. Potem spoważniał. Mikołaj pyta o panią codziennie. Nie jadł śniadania od czasu pożaru. Powiedział, że będzie czekał, aż pani wróci. Agnieszka poczuła, jak jej serce przyspiesza. To bardzo miłe, ale proszę, niech pani wysłucha mojej propozycji, przerwał jej Tomasz. Nie chodzi o pieniądze, chodzi o pracę, prawdziwą pracę, odpowiadającą pani kwalifikacjom. Agnieszka zamrugała ze zdziwienia. Moim kwalifikacjom? Sprawdziłem panią, przyznał bez skrępowania. Wiem, że ma pani licencjat z pedagogiki, ale przerwała studia magisterskie, gdy pani matka zachorowała. Wiem, że utrzymuje pani rodzinę i że wszystkie swoje marzenia odłożyła pani na później. Agnieszka poczuła, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Z zażenowania, ale też z gniewu. Nie potrzebuję pańskiej litości. To nie litość, odpowiedział spokojnie. To propozycja biznesowa. Potrzebuję kogoś, komu mogę zaufać. Kogoś, kto będzie opiekunem mojego syna nie dla pieniędzy, Ale dlatego, że naprawdę mu na nim zależy. A z tego, co widzę, pani już się o niego troszczy. Agnieszka milczała, rozważając jego słowa. Praca jako opiekunka Mikołaja oznaczałaby lepsze zarobki, możliwość pomocy matce i siostrze, może nawet powrót na studia, ale oznaczałaby też codzienne obcowanie z człowiekiem, który ją onieśmielał i fascynował jednocześnie. Potrzebuję czasu do namysłu, powiedziała w końcu. Tomasz skinął głową z szacunkiem. Oczywiście, oto mój numer, podał jej wizytówkę. Proszę zadzwonić, gdy pani zdecyduje. Gdy odjeżdżał, Agnieszka stała na chodniku, ściskając w dłoni elegancką wizytówkę i zastanawiając się, czy ogień, który prawie odebrał im życie, mógł jednocześnie otworzyć drzwi do zupełnie nowej przyszłości. Minęły 3 miesiące od pożaru. Warszawa przygotowywała się do świąt Bożego Narodzenia, a śnieg otulał miasto białym płaszczem. Agnieszka Kowalska w eleganckim płaszczu zamiast znoszonej kurtki szła wolnym krokiem przez Łazienki Królewskie. Obok niej podskakiwał Mikołaj, próbując złapać spadające płatki śniegu. Agnieszko, myślisz, że kaczki w stawie nie zmarzną? Zapytał, wskazując na ptaki pływające w częściowo zamarzniętym stawie. Nie martw się. One mają specjalne piórka, które chronią je przed zimnem, odpowiedziała z uśmiechem. Poza tym dokarmiamy je, pamiętasz? Mikołaj skinął głową wyraźnie uspokojony. W ciągu tych 3 miesięcy ich więź stała się jeszcze silniejsza. Jako oficjalna opiekunka i nauczycielka domowa chłopca, Agnieszka spędzała z nim większość dni, ucząc go nie tylko przedmiotów szkolnych, ale też pokazując świat poza luksusowymi murami jego życia. Tomasz Wolski, początkowo zdystansowany i zajęty odbudową swojego biurowca, stopniowo stawał się częścią ich codziennych rytuałów. Coraz częściej wracał wcześniej z pracy, dołączał do ich lekcji, wycieczek i posiłków. Agnieszka zauważyła, jak jego twarz rozjaśniała się, gdy opowiadała o postępach Mikołaja, jak jego oczy śledziły każdy jej ruch, gdy myślał, że tego nie widzi. Tata mówi, że jesteś jak promień słońca, powiedział niespodziewanie Mikołaj, wyrywając ją z zamyślenia. Agnieszka poczuła, jak jej policzki robią się ciepłe mimo mroźnego powietrza. Naprawdę tak powiedział? Mhm, potwierdził chłopiec. Powiedział, że odkąd się pojawiłaś, wszystko stało się jaśniejsze. Nawet on. Zanim zdążyła odpowiedzieć, usłyszeli znajomy głos. Tomasz Wolski z bukietem białych róż szedł w ich kierunku przez zaśnieżoną aleję. Nie spodziewałam się pana tutaj, powiedziała Agnieszka, starając się brzmieć profesjonalnie, choć jej serce biło szybciej. Pomyślałem, że dołączę do waszego spaceru, odpowiedział, podając jej kwiaty. Te są dla ciebie. Za wszystko. Mikołaj patrzył na nich z szerokim uśmiechem.
Czy teraz możemy już być prawdziwą rodziną? Zapytał niewinnie. Agnieszka i Tomasz spojrzeli na siebie, zaskoczeni bezpośredniością dziecka. Mikołaju, to skomplikowane, zaczął Tomasz. Dlaczego? Lubisz Agnieszkę, ona lubi ciebie. Ja kocham was oboje. Co w tym skomplikowanego? Tomasz zaśmiał się, kręcąc głową z niedowierzaniem. Z twoich ust to brzmi tak prosto. Bo jest proste, powiedział stanowczo Mikołaj. Dorośli wszystko komplikują. Agnieszka uśmiechnęła się, dotykając delikatnie róż. Twój syn ma rację. Czasem najważniejsze rzeczy są najprostsze. Tomasz spojrzał na nią z intensywnością, która sprawiła, że wszystko wokół zdawało się znikać. Agnieszko, od początku nie chodziło tylko o Mikołaja. Wiem, że nasze światy są różne. Wiem, że moja pozycja, moje pieniądze mogą cię onieśmielać, ale odkąd cię poznałem, odkąd zobaczyłem, jak ryzykujesz życie dla mojego syna, jak rozjaśniasz jego dni swoją obecnością, nic już nie jest takie samo. Przestraszyłam się, przyznała Agnieszka. Nie pożaru, ale tego, co czuję. Tego, jak łatwo mogłabym się w tobie zakochać. A teraz? Zapytał cicho, robiąc krok w jej stronę. Teraz wiem, że już się w tobie zakochałam, odpowiedziała, a jej głos był ledwie słyszalny wśród padającego śniegu. Tomasz delikatnie ujął jej twarz w dłonie. Ogień, który prawie nas zniszczył, przyniósł mi największy dar, ciebie. Nie pozwolę, by cokolwiek nas rozdzieliło. Ich pocałunek delikatny jak spadające płatki śniegu był obietnicą nowego początku. Mikołaj klaskał w dłonie z radości, a potem przytulił się do nich obojga, tworząc ciepły krąg pośrodku zimowego parku. Wieczorem, gdy Mikołaj już spał, a oni siedzieli przy kominku w domu Tomasza, Agnieszka opowiedziała mu o swoich marzeniach, obawach i nadziejach. O matce, która wreszcie otrzymała odpowiednią opiekę medyczną dzięki pomocy Tomasza. O siostrze, która mogła kontynuować studia bez finansowych trosk. O tym, jak trudno było jej zaakceptować jego pomoc, ale jak nauczyła się, że prawdziwa miłość oznacza również umiejętność przyjmowania. Gdyby ktoś mi powiedział rok temu, że zakocham się w miliarderze, którego syna uratuje z pożaru, wyśmiałabym go, przyznała, wtulona w jego ramię. A gdyby ktoś mi powiedział, że młoda sprzątaczka nauczy mnie, czym jest prawdziwe szczęście, uznałbym go za szaleńca, odpowiedział Tomasz, całując jej włosy. Życie jest nieprzewidywalne, szepnęła, i piękne właśnie dlatego, dokończył. W Wigilię, gdy troje z nich siedziało przy stole, dzieląc się opłatkiem zgodnie z polską tradycją, Tomasz uklęknął przed Agnieszką z małym pudełeczkiem w dłoni. Nie mam nic poza moim sercem i moim życiem, które oddaję ci na zawsze, powiedział, otwierając pudełko z pierścionkiem.
Czy uczynisz mnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie i zostaniesz moją żoną? Łzy szczęścia spływały po policzkach Agnieszki, gdy odpowiedziała tak, a Mikołaj skakał wokół nich, wołając, że teraz będą już zawsze prawdziwą rodziną. Czasem najprostsze historie są najpiękniejsze. Czasem ogień, który wydaje się niszczyć wszystko na swojej drodze, jest początkiem czegoś nowego i wspaniałego. A czasem miłość, ta najprawdziwsza, pojawia się w najmniej oczekiwanych momentach, przekraczając wszystkie granice społeczne, finansowe i te w naszych własnych sercach. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez zasubskrybowania kanału. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, by dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, wzruszają się, żyją. Jeśli ta historia naprawdę cię poruszyła, odwdzięcz się. Skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny razem ze mną aż do następnego filmu.